Dzisiaj do Journey. Pokażę Wam, jak wymienić łożysko. Łożysko wygląda w ten sposób. Coś jak volkswagenowskie. Przykręcane na 4 śruby. Słuchajcie, jak słychać dosyć głośno w środku jak w bombowcu. Także odkręcam koło. Luzuję tutaj końcóweczkę, żeby mieć ruch. Końcówka odkręcona, zbita. Teraz demontujemy zacisk hamulcowy. Demontujemy jarzmo tutaj na śrubie, na dwóch śrubach. Odkręcamy śrubę od przegubu. No i jak to już wszystko nam wyjdzie, to trzeba będzie zluzować tu górne śruby. Wtedy nam się położy nam się w tą stronę całe kopyto i będzie można odkręcić od wewnątrz. Tu 4 śruby są rozkręcone wszystko i nawet nie trzeba odkręcać tutaj z góry. Wystarczy szesnastkę klucz, przedłużkę. Spróbuję tutaj ruszyć. Zobaczę, jak tu z góry będzie to wyglądało. I tak jak widać, idzie ręką, bardzo leciutko przykręcone swoją drogą. Szesnastka nakręcam z jednej, z drugiej strony. Później trzeba to będzie młotkiem wybić, wyczyścić tutaj wszystko do czystego i przykręcić. Łożysko zeszło, trochę obczyściłem. No i teraz zakładamy nowe, skręcamy na śrubki. Skręcamy wszystko do kupy. Można sobie tutaj przesmarować cieniutką warstwą albo jakimś wudekiem, albo czymś. Też można sobie sprawdzić od razu, czy łożysko pasuje, bo zawsze są jakieś tam dwa rodzaje czasami. Dlatego warto sobie przymierzyć. Tu mi pasuje na wieloklin, na przegub. Także składam teraz to. Poskręcane, wszystko dokręcone. Tu jeszcze też ważna sprawa, że po jakichś tam 50 kilometrach warto sobie sprawdzić jeszcze, czy powiedzieć klientowi, czy coś, albo się gdzieś przejechać dłuższą trasę i dokręcić śruby, nakrętki, z tego względu, że jest nowe gwinty, dla bezpieczeństwa, żeby się nie poluzowało. Także jeżeli Wam się podobał taki króciutki filmik, jak pokazuję, jak wymieniam łożysko w Dodge Journeyu i w Fiacie Freemoncie będzie to samo, bo to jest ta sama płyta podwoziowa. Wydaje mi się, że w ogóle łożysko to jest tylnie łożysko z Insignii, ale mniejsza z tym. Także dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę, dajcie komentarz.